Czy wiesz, że inni ludzie mogą dosłownie zmieniać to, kim jesteś, samymi swoimi oczekiwaniami? To nie magia. To efekt Pigmaliona. Kiedy ktoś wierzy, że jesteś zdolny, mądry lub wyjątkowy, zaczynasz zachowywać się tak, by to potwierdzić. Twój mózg nieświadomie dopasowuje się do tej wizji, ale działa to też w drugą stronę. Jeśli ludzie oczekują od ciebie porażki, twój umysł zaczyna to realizować. Sabotujesz się, zwalniasz, wątpisz w siebie. To właśnie potęga oczekiwań. Czasem nie potrzebujesz zmienić siebie, tylko otoczenie, które widzi w tobie problem zamiast potencjału. Efekt Pigmaliona pokazuje, że wierząc w kogoś, możesz zmienić jego życie. A jeśli nauczysz się wierzyć w siebie, możesz zmienić własne. Zasubskrybuj Analizę Umysłu, by zrozumieć, jak myśli kształtują rzeczywistość.